Dzisiaj gramy w taką fajną grę, zaraz wam pokażę, ale czekajcie, czekajcie. Ja wszystkich znajomych usunę, więc siedemnaście znajomych mam, ich usunę. I możecie mnie dodawać, ja będę akceptować, aż będą, yy, aż będę mieć dziewiętnaście znajomych, a jak ym, jeszcze y, będzie, y, bo wtedy jak chcę mieć dwadzieścia znajomych, ale dziewiętnaście znajomych, jed-, jedną youtuberkę albo youtubera, więc wtedy będę miała dwadzieścia. Jak już będę miała zbyt wystarczająco osób, to wtedy będę normalnie, normalnie z wami nagrywała, będziecie na filmie i no. No, starajcie się już nie akceptować. No, e, doznaj, a ja wszystkich usunę oprócz tej. Ta Only Leia, coś tam, coś tam. Dobra. Um, dzisiaj wchodzimy ogólnie na... Już wam mówię. Tylko gdzieś mi to zniknęło. To jest właśnie najgorsze. O, to. To jest park trampolin. Jestem bardzo ciekawa. A jak to taki nie będzie zbyt fajnie, zbyt fajnie w parku trampolin, to po prostu znajdziemy inną grę, ale związaną z trampolinami. Więc ym, wchodzimy, wchodzimy. Dobra, jesteśmy w grze, jak widzicie. Dobra, i tutaj jakaś spoki. O, jak szybko biegniemy. Ej, to jest chyba fajne. A co to mamy? O Jezu! Dobra, idziemy do... No dzisiaj coś mi się ten język plączy. Nie pytajcie. <gasps> Jak wysoko skaczę. Ła! Ciekawe, czy się da na tych bokach. Ła! Ej, no fajnie, tylko nudno trochę, bo tutaj same trampoliny. Ła! A to to nie są chyba trampoliny. Dobra, nie ma nawet piłki. Słuchajcie. Ej, czy to jest piłka? Ej, co, co to jest? Co się dzieje? Ja nie wiem, co się <laughs> dzieje nawet. Dobra, może tam zobaczymy. Może tam coś będzie ciekawszego niż te trampoliny. Ja to znam. To zawsze jest w parku trampolin. Ale bez wody oczywiście. Ła! Taki tram, e, park trampolin by też był <laughs> fajny z wodą, ale to bym, by trochę się nie komponowało.
E, <gasps> widzicie to? Widzicie to? I proszę, jak to oglądacie, zostawcie lajka i suba. Ym, I skomentujcie, że z nami tutaj jesteście. Jak oni tutaj tu przychodzą? Dajcie koniecznie lajka, suba. Wiem, że już to mówiłam, ale po prostu ja uwielbiam te lajki. Najbardziej chyba suby. Haha. Dobra, obydwa tak samo lubię, ale suby bardzo lubię, lajki bardzo lubię. Więc zostawcie koniecznie dla mnie. Um, e, no. Nie, to jest trudne. Ja tego nie umiem. Przepraszam, ale może... Ej, co to tam się dzieje? Ja tam muszę wejść. Wow! <gasps> O, jak fajnie! Jezu! Jezu, co się tu dzieje? Zaraz wejdziemy też na inną grę. Wow! I będzie taka, taki odcinek pra... E, e. No mówię, że mi się to dzisiaj język plącza. Dobra, idziemy na inną grę parku trampolin. Ogólnie wpisałam po angielsku trampolinę park. I em, to się wyświetla na pierwszym miejscu to, co my graliśmy. Ale to się wydaje fajne. Ej, sorry, nie to, nie to, nie to, nie to. To. Pracuj w parku trampolin. Ej. No to wchodzimy. Jak to się wydaje być niezłe, to tak będzie może. Ale zawsze tak po zdjęciu jest, a tak nie ma. Nie wiem. Ale zawsze też em, jak na zdjęciu jest coś brzyd- brzydkiego, albo na przykład jak to jest fajne, to jest fajne, jak brzydkie, to nie fajne. Włączymy tutaj może głos. Wycisz muzykę. Dobra, um, ja chcę to skipować, bo mi się nie chce. Um, tutaj tak damy. Hopsa. Dobra, um, co się tutaj dzieje? E, ja chcę to być, ale co się tutaj robi? Ja, sorry, ja za bardzo nie wiem, co się tu robi. Ale dobra. Czemu tutaj jest jakiś dziwny SpongeBob? A dobra, dobra, dobra. O, tutaj się kupuje jeszcze... <gasps> Ale fajnie. Ale ja chcę też być pracowniczką. Kasjer? Czemu tutaj trzeba płacić?
Dobra, to jest mały park trampolin. Ym, karta obecnowa. <gasps> Dobra, szybciej, nie chce mi się czekać. Aha, to nie trzeba chyba. Nie trzeba chyba, bo tam jest takie coś. I halo? Jak ona tam weszła? Halo? <gasps> Opinię to damy może tak. Fajne, fajne, ale nie. Jak się wchodzi. Mm. Dobra, chcę wejść tam, tam. Stamtąd. <gasps> Ja weszłam z nim. Ej, ale... O, jak fajnie. Wow! Ale beka, można też sobie tutaj zamawiać. <gasps> O Jezu! Taka fajna gra. Dobra, sobie kupuję tego. To jest taki McDonald's. Eee, napoje jakieś. Ym, to potwierdź, zobacz. Zamów. Włóż kartę. Dobra. Dobra, mam. Ale to fajne. Tu też widać. Zamów pięćset sześćdziesiąt sześć. Eee, a gdzie? Jestem tam na dole, bo tam się wyświetluje pięćset sześćdziesiąt sześć. Tam na samym dole. pięćset sześćdziesiąt sześć. Ale to taka fajna gra.
Można szybciej robić. Nie będę tak głodniała. <clears throat> Jak chcecie zobaczyć mój skinek, to tak mój skinek wygląda. Dobra, ogólnie tą grę bardzo polecam, bo ona jest normalnie przefajna. Taka realistyczna. I co ona tam gada? Mm, przepraszam? Mm, przepraszam? I gdzieś poszłam. <laughs> Co to jest? N P C. Dziwne. A czemu to się tak szybko nie robi? Dobra. Tutaj trzeba chyba sto godzin czekać. Pomocy. Zobaczcie, już się zbliża. Musiałam chyba siedem minut czekać, aż jedny jest, aż, aż od kogoś osoba będzie chociaż gotowa. Jestem na drugim miejscu. Fajnie się mam, co nie? Luks. Dobra, po prostu nie będę czekać na jedzenie tak długo. Już tutaj chyba czekam dziesięć minut. A dla was to sekunda. Dobra, wchodzimy do pierwszej atrakcji. To jest jakieś, nie wiem. Ale, przepraszam bardzo, ale jak tam... <gasps> Jak tam mam dosięgnąć? Próbujemy. Ej, no... Sorry, ale coś mi się zacina, ja nie wiem, co się dzieje. Dobra. Um, może pójdziemy do kolejnej, bo to mi się za bardzo nie podoba. To jest takie wow. Wow. Ale fajnie. Dobra, tutaj um, są jakieś te... Pamiętacie jeszcze, um, zawsze były te piankowe kuleczki, tak jak te. One są mega. Uuu! A co to tam na górze tam wisi? Ła! Ja nic nie widzę, pomocy. Ej, co to jest? To są kręgle. Piłka na kręgle. Czekaj, weźmiemy piłkę na kręgle. I leć. A ja nie umiem w kręgle grać. O, tutaj jest jeszcze zero. Ja to lubię. Dobra. Um. Jest jeden. Ja nie chcę skakać, proszę.